Dzień dobry. Witam wszystkich po raz kolejny. Chciałem Wam pokazać moje kolejne akwarium. Akwarium inne, natomiast ryby te same, które pokazywałem wcześniej. To jest para red melonów, które wyłowiłem z głównego zbiornika i dla których zrobiłem zbiornik higieniczny. Zbiornik 70 litrów, małe podstawowe wyposażenie, filterek, malutka grzałeczka, która praktycznie się nie wyłącza, jest tak mała, ale utrzymuje temperaturę na odpowiednim poziomie. Tak jak powiedziałem, para red melonów, samiec po prawej, samica z tyłu, samiec ładny, duży, samica ciutkę mniejsza, biały pyszczek. No i taka mi się para dobrała. Mam tych red melonów 4 sztuki. Dwa pozostałe to też jest samiec i samica, natomiast jak na razie między nimi chemii nie ma. Dlaczego się zdecydowałem na zbiornik higieniczny? No, zdecydowałem się z tego względu, że ta para regularnie mi dosyć kładzie ikrę w tym głównym zbiorniku. Natomiast no, nigdy się nie udało tej ikrze doczekać do dnia następnego. Składały ikrę wieczorem, rano ikry już nie było. Mam takiego sporego samca turkusa, który tam z nimi pływa w tym głównym zbiorniku i ten turkus się tam z tą ikrą dosyć mocno rozprawiał, zawsze się nią tam interesował, zawsze tam go było pełno, gdzie one tą ikrę składały. Oprócz tego podstawowego wyposażenia tutaj w tym zbiorniku jest jeszcze pachołek i są liście katapa. Ta woda tutaj w tym zbiorniku jest taka lekko brązowawa, nie wiem, czy to będzie widać na filmiku. W tym głównym moim zbiorniku tego nie ma, ale nie ma tylko i wyłącznie ze względu na to, że tam jest wielki kubeł, w którym jest miejsce na różne wkłady filtracyjne i tak dalej, różne udziwnienia i tam jest po prostu purigen, który tą wodę z tego typu rzeczy czyści. A tutaj jest brązowa, tutaj są liście katapa wrzucone, z tego względu chodzi tylko i wyłącznie o garbniki, kwasy humusowe, czyli te substancje, które które tak naprawdę pozwalają tej ikrze dojrzeć i pozwalają na to, żeby z tej ikry wykluły się larwy. Woda w tym zbiorniku to jest woda, którą odlałem z głównego akwarium. I te ryby zostały do tej wody wpuszczone, natomiast ta woda jest codziennie podmieniana na świeżą osmozę z dodatkiem pierwiastków śladowych dla dyskowców i z delikatną domieszką Seachem Prime na zbicie azotu w tej wodzie. Co prawda tego azotu nie powinno tutaj być dużo, bo tak jak mówię, podmieniam tą wodę codziennie. Natomiast no, gdyby się coś pojawiło, to ten Prime powinien sobie z tym poradzić. Tak jak mówiłem, para red melonów, samiec w tym momencie po prawej, samica tam wystawia tylko głowę po lewej stronie. Samiec większy, samica mniejsza, biały pyszczek. No tak to klasyczne red melony, tak to u red melonów jest właśnie. Samiec ma jeszcze delikatnie czarne obwódki płetw. Natomiast widzę, że mu to ostatnio zanika. Jak był mniejszy, to miał tego czarnego więcej, teraz tego jest mniej. Tarło. Samo tarło. Już widzę pierwsze takie jakby symptomy tego, że do tego tarła w niedługim czasie dojdzie. Samiec zaczyna sobie naganiać od czasu do czasu tą samicę, zaczyna się jej kłaniać, zaczyna czyścić filtr. Dzisiaj akurat czyścił, ale no mam nadzieję, że złożył na tym pachołku. No i zaczął tych drgawek takich dostawać, to jest taki ich taniec godowy i te drgawki już dzisiaj widziałem były. Natomiast co jeszcze? No te ryby, jakby nie patrzeć, jeszcze w tym akwarium, one są dopiero trzeci dzień i one tak naprawdę są mega zestresowane. Teraz światło w tym zbiorniku jest włączone tylko i wyłącznie na potrzeby tego filmu, dlatego one tam z tyłu siedzą w tym kącie cały czas i nie pływają po zbiorniku, dlatego że jest światło. Ja się staram tutaj światło wyłączać. Światło praktycznie cały czas w tym akwarium jest wyłączone. Tak jak mówię, tylko i wyłącznie na potrzeby filmiku włączyłem to światło, natomiast widzę, że te ryby wcale nie są zadowolone z tego, że to światło jest. Odnośnie jeszcze samego tarła, staram się tutaj te ryby delikatnie do tego tarła sprowokować.
Podniosłem delikatnie temperaturę w porównaniu do głównego zbiornika. W głównym zbiorniku mam 28 stopni. Tutaj tych stopni jest 30. Bardzo obficie te ryby karmię. I codziennie podmieniam wodę. Ma to imitować porę deszczową, w czasie której to ryby się rozmnażają. Wiadomo, że to są dyskowce hodowlane, więc mają gdzieś tak naprawdę, czy jest pora deszczowa, czy jaka. Natomiast jeżeli zostały w nich jakieś skrawki dzikości, to ta podmiana wody, mam nadzieję, że je do tego tarła skłoni. W głównym zbiorniku zawsze było tak, że po podmianie wody ta ikra się pojawiała. Ja nie mówię, że to było regularnie co tydzień, natomiast nie było to przed podmianą wody, kiedy ta woda była stara, tylko po podmianie wody. Tak jak mówiłem, dolewam osmozy do tego akwarium czystej. pH nie mierzę, natomiast będzie prawdopodobnie w granicach 6,5. Może być ciutkę niższe, dlatego że karmię mięsem, no i to wiadomo, tam ta krew i tak dalej, to wszystko zakwasza tą wodę. Woda jest na bank mega miękka. Też nie mierzę. I zaraz jak założyłem to akwarium, po chyba pierwszych dwóch podmianach wody mierzyłem mikrosiemensy w wodzie, no to było ich tam coś ponad 100, także to też jest całkiem, całkiem dobry wynik. No i tak to wygląda. Nic więcej tutaj nie chcę w tym zbiorniku robić. Ryby muszą się uspokoić i spokojnie przystąpić do tarła. Nie chcę ich stresować. Nie chcę, żeby się im tutaj jakieś dodatkowe stresy i tak dalej pojawiały, dlatego tak jak powiedziałem, to w tym akwarium praktycznie cały czas jest wyłączone światło. Karmię obficie, tak jak powiedziałem, mięso, mięso, granulat i znowu mięso. 6 nawet razy dziennie. No i zobaczymy. No myślę, że to przyniesie efekt. W ogólnym zbiorniku zawsze przynosiło efekt. No ale wydaje mi się, że w tym zbiorniku jest dużo większa szansa na odchowanie tego narybku. No i zobaczymy, co się będzie działo, tak? Dzięki wszystkim za komentarze pod poprzednimi filmikami.
Jeżeli tutaj coś interesującego się będzie działo, to na pewno to będę się starał w jakiś sposób Wam przekazać. Bardzo mi zależy na tym, żeby proces składania ikry mi się udało nagrać, natomiast no pewnie, że gwarancji nie ma, fajnie będzie, jak w ogóle złożą ikrę. A sam proces nagrywania, no to już jest inna sprawa, natomiast dla każdego hodowcy to jest mega budujące i mega ważne, jak może się z kimś podzielić takim czymś i pokazać komuś, jak jego hodowla się rozwija, jak ryby w jego akwarium są szczęśliwe i zadowolone, że przystępują do tarła. Dzięki wszystkim i tak jak powiedziałem, jeżeli coś interesującego będzie się działo, będę Was wszystkich informował. Do usłyszenia.